Olafie, wkrótce jest Halloween. Zróbmy bal przebierańców. Świetny pomysł. Wchodzę w to. Halo, Elso, jesteś zaproszona. Potrzebuję stroju. To idealny moment na pranie. Zrobię z niego kostium. Nie, oddaj mi to. No dobrze, pomogę ci stworzyć strój.
Thank you.
Zrób nacięcie na białym materiale. Złóż elastyczną tasiemkę i koronkę. Nałóż pasek i dodaj kilka koralików. Na szyi jest duży krawat. Nietoperz dostarczył buty w idealnym momencie. Kostium Pennywise'a jest gotowy. To nic, brudna i stara sukienka wygląda jeszcze lepiej.
Hi.
Anna przyszła do salonu piękności. Olafie, pomożesz mi z wyglądem? Idealnie! Teraz zrobimy makijaż klauna. O, to straszne, ale taki był plan. Anna zemdlała, gdy zobaczyła rezultat.
Hi.
Anna Wise poszła do parku rozrywki. Te dzieci mają watę cukrową, gdy nagle... A! Pennywise ukradnie nasze dusze! Chłopiec upuścił swoją watę. Ludzie, nie bójcie się, to tylko ja, Ania. Jestem w kostiumie. Odpoczynek Elsy został przerwany telefonem. O, Elso, ktoś dzwoni. Dzięki, Pianko. Halo? Hej, siostro, urządzamy imprezę. O, muszę się przygotować. Nie mam w co się ubrać. Poszukam inspiracji w czasopismach. Który wybrać? Pianko, który bardziej mi pasuje? Czarny czy czerwony? Potwór jest zbity z tropu. A, wezmę oba. Zrób kostium i rękawy z czarnego materiału. Pianko, daj mi kilka dekoracji. <laughs> Kokardki ci pasują.
Yes.
Wysokie buty będą idealnie pasowały do stroju.
Wow.
Co za niesamowity styl. Teraz czuję się jak wampir.
Hi.
Chodźmy do salonu piękności dla zombie. Potrzebuję makijażu i fryzury. Rozumiem, najpierw makijaż. Wampir potrzebuje kłów. Teraz włosy, dwa kucyki, super. Kolczyki są na koszt firmy. Te z koroną mi pasują. Dzięki, już czuję halloweenowy klimat.
Bye.
O, w tym lochu jest tak mrocznie, ciemno i wilgotno, ale wampirom to nie przeszkadza. O, upiorni przyjaciele, czas ruszać. Anna na mnie czeka. Ale tu duszno. Jak wyglądam? Co? Nie mam odbicia? Naprawdę zmieniłam się w wampira. Magiczne lustro przeniosło Elsę na miejsce, gdzie ma odbywać się impreza. Ozdoby są piękne, ale jasno. Płonę, czas wracać. Niestety nie mogę przyjść na imprezę wcześniej. Bycie wampirem jest trudne. Weź karton po jajkach. Odetnij pokrywę. Zrób kilka kółek z tektury. Zrobimy z nich koła. Załóż je na oś i przymocuj tackę na górze. Zrób ramę dachu z mieszadeł do kawy. Przymocuj do podstawy ze słomek. Drewniany dach ochroni zawartość przed deszczem. Dodaj białej farby. Na dachu i kołach są czerwone i żółte plamy. Zrób girlandę flag ze sznurka i ozdobnej taśmy. Pomarańczowy papier piankowy zamienia się w klakson. Dodaj w środku wypełnienie. To ochroni dynię przed rozbiciem. Już prawie jest Halloween. Ania ma pomyślne zbiory. To nie mieści mi się w rękach. Nawet nie mogę utrzymać torby. Ale co to za Halloween bez dyń? Muszę dostarczyć dużo warzyw. Sprzedawca w salonie samochodowym szuka odpowiedniego pojazdu.
Oh, wow.
Anna rozejrzała się i zobaczyła nietypowy pojazd. Mam szczęście, jest ostatni. Właśnie tego potrzebowałam. Biorę go. Ania wraca do swojej szklarni. Teraz dynie zostaną dostarczone na czas. Użyj starych zabawek, żeby zrobić peryskop. Połóż na styropianowych klockach, dodaj okulary i ekran. I teleskop jest gotowy. Przymocuj soczewki i zainstaluj. Koła też się przydadzą. Postaż urządzenie. Ręce zombie przymarzły do rączek peryskopu, a pokrywają go pajęczyny. Elsa ma plan. Wezmę to duże. Od lat stało w moim zamku. Teraz mogę obserwować Annę. Zobaczymy, co kombinuje. I dołączę do niej po zmroku. Ania zbiera warzywa. O, kolejny zwykły dzień w pracy. O nie, Olaf odkrył mój sekret. Co to jest, kretowisko? Dziwnie wygląda.
Huh?
Prawie mnie złapał. Olaf jest taki niepoważny.
Shoo.
Usuń zatyczkę ze starej żarówki. Zrób długie elementy z papieru piankowego. Dodaj wycior jako rączkę. Podkreśl dynię pastelami i namaluj twarz. Torba jest wypełniona cukierkami. Olaf chodził po królestwie, kiedy otoczyły go dzieci. Hej, cukierek albo psikus. Chyba mnie z kimś pomyliliście. Nie, jesteśmy w dobrym miejscu. Olaf postanowił uciec. Ścigają go. Schował się za płotem. Gdzie on poszedł? Wow, dynia ze słodyczami. Dam to dzieciom. Tak, on wrócił. Oczywiście, wesołego Halloween.
Yay!
A teraz chodźmy świętować. Zrób papierową łódkę. Kilka zagięć i gotowe. Pstryk, zrobiła się mniejsza. Nazwijmy łódkę Anna. Poplam ją farbą. Dzieciaki nie mają co robić. Nawet książka nie pomaga na nudę. Chcę się bawić i chcę robić kawały. Co mamy zrobić? Odłóż książkę. Ania postanowiła dać dzieciom łódkę. Zobaczcie, co mam. Wow, super! Może pływać.
Wow!
Kawalarz bierze łódkę i wrzuca ją do kanalizacji. O nie, co ty robisz? Olaf chodził po lesie, spokojnie zbierając liście.
Oh.
Nagle z rury wypłynęła łódka. Pomóż, Olafie, widziałeś tu papierową łódkę? Może widziałem, ale skąd mam wiedzieć, że to twoja? Jest na niej moje imię. A, no dobrze, tylko znowu jej nie zgub. Weź elementy z tektury. Zrobimy papierową trumnę. Nietoperz użył czarnej farby w sprayu, żeby ją pomalować, a szkielet zaczął tańczyć na wieku. Musimy ozdobić ją klejem na gorąco. Teraz sylwetka ma więcej objętości. Nieźle. Pomaluj szkielet na biało. Wygląda imponująco. Ozdóbmy wnętrze trumny i dodajmy różową wstążkę z boku. Wieko jest przymocowane zawiasami i zapięciem. Wszędzie są neonowe zacieki. Wow, nasz szkielet ma kokardki i rzęsy. Jak słodko! Ale fajna trumna. Podoba mi się. Mogę się schować przed światłem. Świetny pomysł. Duchy, przetransportujcie mnie jak luksusowym samochodem. Wszyscy goście byli zachwyceni jej przybyciem. Wow, brawo! Elsa zaskoczyła wszystkich. Na każdej imprezie potrzebna jest sesja foto. Tak, zróbmy zdjęcia. Wyszło świetnie.
Pompka ze słomek zrobiła dużo balonów z gliny. Zamocuj je na drutach i dodaj ogony. Mamy cały bukiet. Są zbyt czyste. Tak jest dużo lepiej. Dzięki, suche pastele. O, spóźnię się na imprezę. Wszystko przegapię. No nie. Muszę zamówić dostawę balonów.
Hey!
Już jestem. Dziękuję. Idealnie na czas. Hej, a pieniądze? Ale Anna już odleciała. Na niebie spotkała Olafa w helikopterze. Aniu, podwieźć cię? Dzięki. Balony będą szybsze. Wow, ale to było fajne. Wszyscy zastanawiali się, jak dostała się tu na balonach. Mogę zobaczyć z bliska?
Oh.
Weź paciorki. To są specjalne słodycze z fabryki koszmarów. Częstujcie się, to są specjalne lizaki. Pycha! Zobacz, jak są ozdobione. Olaf dał trochę Harley Quinn.
Hey!
Wszyscy na długo zapamiętają tę imprezę.